Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Pretic. I witam was w kolejnym odcineczku z Minecrafta. Chciałem wam tylko powiedzieć taką ciekawosteczkę, że tutaj dorobiłem ścianę i tutaj schody postawiłem. I postawiłem tutaj schody i zabudowałem tą jaskinię, bo ogólnie to był jeden odcinek, ale on został nagrany z echem i pomyślałem, że go wrzucę, ale potem się nie chciał zaloadingować i pomyślałem, że jak usunę przed tym, jak on się nie chciał zaloadingować, to trudno, to był i tak odcinek taki nienormalny, bo z echem, więc chyba nic się nie stało. Nie było jakieś dużo do zrobienia, widzieliście, tylko tam w tej kopalni zmieniłem i poszłem tam na wyprawę <coughs> po mięsa byśmy mieli, bo jak pamiętacie, nie mieliśmy już. I tylko zabrałem jeszcze oprócz tego wełnę i pokazałem, jak się robi żółtą wełnę, nie wiem, albo czerwoną i na przykład to się wkłada taki kwiatek żółty i wtedy do craftinga i czy tam craftingu i wtedy <coughs> powstaje wam coś takiego, tylko jeden. Tutaj powstaje wam taki barwnik i idziemy do craftingu. Po prostu układamy to jak chcemy, nie wiem, tu, tu, tu i powstaje nam żółta wełna. No i dobra, no i zjedzmy sobie coś tutaj. Okej, no i teraz będziemy zaczynać tworzyć pracę. <laughs> Tworzyć pracę, tak. Będziemy zaczynać tworzyć pracę, podstawowe rzeczy, które nam się przydadzą. To ziemia. O. No i Ameryka. No i noc, tak. Dobra, to poczekajmy jeszcze sobie szybko coś zrobimy. Bo to nas tak, no jeszcze trochę potrwa, zanim będzie. Będziemy, jak mówiłem ostatnio, wymyśliłem coś takiego, że tutaj będzie zejście w jeden korytarz. A dalej, no po prostu do... Morda. Czekajcie. Będzie zejście Zejście będzie tutaj dalej, a tutaj będzie zejście w inny korytarz, bo tam na przykład tutaj będziemy na przykład, nie wiem, węgiel kopać, a tutaj na przykład będziemy kopać diaksy, więc może wydostańmy się stąd, tak to chyba najlepszy pomysł. Kurczę, nie mam takiego programu do montażu, żeby... Bo wiem, że wydaje mi się, że jest ogólnie fajny klimat na odcinkach, ale gdyby jeszcze była dodana jakaś muzyka, wydaje mi się, żeby było jeszcze fajniej. Ale niestety nie mam dobrego programu do montażu, bo mam jakiegoś pirata Movie Makera, ale on po zarenderowaniu filmu jakoś się robi, że ten film nie jest płynny i... Czekajcie, bo coś się dzieje na dworzu. Okej. Myślałem, bo mój kot ogólnie jest na dworzu i słyszałem taki dziwny, bo mój kot się lubi bić z innymi kotami i... No i co? Ale sprawdzę na wszelki wypadek ZW, sorry. Tak jak mówiłem, nie mam programu do montażu, <laughs> więc nie mogłem wam tego filmu tak jakby... Jedynym programem do montażu to jest... Czekajcie, schody wezmę. Jedynym programem do montażu, jaki posiadam, to YouTube Video Editor, który nie lubię loadingować kilka filmów, <coughs> żeby potem zrobić z tego jeden, więc... No ale jak jest czasami konieczność, no to już muszę, tak było w przypadku gameplayu z World of Tanks. Tak było w przypadku gameplayu z World of Tanks E75, że musiałem zaloadingować jeden film. Czekajcie, tu się... O, zrobimy tak. Bo będzie spoczko. No i co, na razie kupimy dalej, bo to w sumie nie mam wam nic do zaoferowania. Będzie trzeba coś wymyślić na następny odcinek. Więc ja tutaj przy was nie będę kopał. Więc o, jest piękny węgiel.
Ale na razie go nie będziemy zbierać, będziemy pamiętać. Tutaj jest ten piękny węgiel. Okej. Dobrze. No mamy taką piękną kopalnię. I co teraz można zrobić? Można na przykład dalej tworzyć tą ścieżkę. O kurczak mi się odezwał, którego zrobiłem, hech. Ale nie w ten sposób, jaki wy myślicie. Chyba że myślicie o tym, że rozbiłem jajko, no bo tak się przecież robi małe kurczaki, nie? W sumie to prawda. <laughs> Co ja miałem wziąć? O, łopatę muszę skraftingować. Boże. Dziękuję. Stonogę. Bo wreszcie udało mi się tą łopatę zrobić. A ziemia, stoisz. Schody, idziesz. Pochodnie zostają. To, no, na wszelki wypadek, nie pyskujcie. Oczywiście żartuję. Dobra. Żeby była dalej tutaj jakaś ścieżyczka. <laughs> Ścieżyczka. O Boże. 1, 2, 8. Dioryt. Tutaj był dioryt. No, ale normalnie że nie parkurowiec. Czekaj, daj mi tutaj wskoczyć. Dobra. Lecimy z tym. Czekajcie, czy to był dioryt? <laughs> Tak. <coughs> Kopalnia diorytu normalnie. Mogłoby być, hech. Nie, żartuję. Mi się wydaje, że dioryt pod ziemią też jest. No musi raczej być, nie? Hech. Dobra, jest trochę tego dioryciku. Kilofa za to już prawie nie ma. Bardzo fajnie. Aha.
1, 8, 9. Raz, 8, 5, 4, 8, 5, 9, 3, 5. Okej. Tu. Tu. Uuu, pomyłka! Okej. Wstawmy ten dioryt. Chyba domyślacie się, że to będzie kolejna część chodnika. Okej. Dobra, niech na razie tutaj będzie prowadzić i tu będzie... Tutaj by mógł być gdzieś odstęp do kolejnego czegoś, nie wiem, na przykład... Boj. Na przykład farmy jakieś. Zbóż, plonów albo na przykład do hodowania kurczaków, krów, albo to mógłby być jako jeden budynek, aby sobie jakiś główny budynek zrobić, nie wiem. Przydałoby się osadników ściągnąć, tam na przykład by był budynek handlowy. Może z czasem jak zrobię ten budynek, to pozwolicie, że przejdę na game moda tam na kreatywa, żeby no po prostu móc dzisiaj jako osadnika i trochę ich pospawnić. Więc sorry. Lecimy z łopatą. <clears throat> Tutaj będzie obok kopalni. To może fabryka plonów. Sorry za te ptaki i w ogóle wszystko, ale wolę mieć to otwarte okno, żeby się przewietrzyło. Tutaj trochę ciepło, duszno było, więc musi się troszkę przewietrzyć. <clears throat> Kurczę, żeby ta łopata wytrzymała do końca. Powinna wytrzymać.
Okej. No ale diorytu już niestety nie mamy. Czekajcie, bo znów popełniłem błąd. Znaczy nie wiem, czy znów, ale ten dioryt... Tutaj powinno być tylko takie ustąpienie, żeby wioska szła dalej. Do królicków właśnie! Tam są królicki. Sorry za ten dźwięk. Przepraszam, ale też surowy królik, ale wygląda jak siodło. Królicza skóra. <laughs> Spalarnię ludzi możemy zrobić. Nie, żartuję. <laughs> Ja pamiętam, jak byłem mały, to kiedyś miałem. Już się zaczyna robić ciemno. Ogólnie. Diorytu nie ma. W sumie po co ja tu poszłem? Kilofa praktycznie też nie. No właśnie. Parkour. Tutaj zostawimy sobie jeszcze troszkę. Wiecie co, wydaje mi się, że dokończymy ten chodniczek tu. I będziemy kończyć odcinek. I zrobimy tam szkielet domku, taki te pierwsze bloczki. I to będzie forma może tych zwierząt. Okej. Teraz następny kilof potrzebny. Kurczę, jeszcze mięso. Kurczę. Kurczę. <laughs> Tu. Baraninkę. Pyszną sobie zjemy. Precyzyjnie. No, dużo nam będzie potrzebne tego kamienia. To nie wiem, czy jeszcze w tym odcinku to skończymy jednak, powiem wam.
Bo bruku chyba też za bardzo nie ma. Jednak coś jest. No ale nie dużo. Dobra, to 4 węgla damy. Niech to się przepali. I w tym czasie można i zrobić ten szkic tego pierwszego domku taki. Tylko czym? Znowu nie ma czym tej farmy zrobić. Boże. Wiem, że był jeszcze taki jeden bloczek. O, tu. Który wygląda trochę jak ziemia, to by nie za bardzo pasował. Tu może coś z tego się zrobi. Ciekawego. <clears throat> To będzie ogólnie farma dla takich królików i owiec, żeby nam dawały, dla tych, co dają ważne rzeczy typu mleko, wełnę. Się ciekawię, czy to tym owcem, którym się zetnie tymi nożycami wełnę, to czy ono odrasta po jakimś czasie. <clears throat> Dużo, Boże, duże są te składowiska tego kamieni. Pół kilofa już prawie zeszło. <clears throat> Sorry. Jeśli wam to przeszkadzało, to takie Wiecie. Boże. Powiem wam, że ten odcinek z echem, co był, to on był w miarę spoko, ale miał to echo. Ale tak jak ogólnie gadanie, no to był spoczko w miarę. Dobra, o, jest stack 15 plus 15. To będzie tak się zaczynało. Łopatę też trzeba nową zrobić. Tru, tu, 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 tru, tu, tu, tu. Chciałem, żeby ten odcinek był krótszy. No ale na razie mi to za dobrze nie wyjdzie.
Poczekamy, aż kamień będzie kamień, to wtedy skończymy. Nie będziemy już nic robić, tylko po prostu skończymy. Też, żeby było takie przejście może pomiędzy tym wszystkim. Nie, to będzie za małe. Żeby one też tutaj nie siedziały w jakimś zamknięciu, nie? Ogromnym. Ogromnym zamknięciu. <laughs> Małym zamknięciu. <clears throat> Tu, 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 tu. Ile to ma? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj można też postawić jeszcze jeden. A to trzeba niestety wykopać. To może będzie chude, ale długie. Może tak to zróbmy. Okej. Po chodniczku. <laughs> Jeszcze dwa kamienie. No to w sumie ja już się mogę z wami żegnać. Jeśli odcineczek wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Doda wam się to do playlisty, powinno przynajmniej, do ulubionych filmów na YouTubie. A jeśli chcecie mnie wesprzeć i pokazać, że lubicie mnie, <laughs> jakkolwiek to brzmi, to no to po prostu zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żebyście otrzymywali powiadomienia z najnowszych filmów na moim kanale. Ja się z wami będę żegnał. Pozdrawiam was. Cześć.